Cześć, witam Was wszystkich gorąco i dzisiaj ponownie w kuchni tutaj przygotujemy jakąś potrawę. Tą potrawą będzie kurczak z pieczarkami, ale w innym trochę wydaniu niż, nie wiem, jakiś zwykły kotlet z dodatkiem pieczarek. Będzie to kurczak w wydaniu placków, takich delikatnych placków z pieczarkami. Zapraszam. Składniki są następujące. Tu jest jedna podwójna pierś z kurczaka, to jest około trzydzieści czterdzieści deko. W zależności na ile osób potrzebujecie, to wtedy sobie dacie trochę więcej mięsa. Tutaj są dwa jajka, czosnek, cebula, przyprawa do kurczaka, sól, pieprz do smaku, majonez i oczywiście pieczarki. Pieczarki tutaj jest pół kilograma, ale nie będziemy ich wszystkich używać. Rozpoczynamy od pokrojenia, posiekania wręcz cebuli w taką kostkę. Nie musi to być jakaś bardzo drobna kostka, ale ważne jest to, żeby to zrobić na samym początku. Tak samo robimy z pieczarkami, ponieważ cebula razem z pieczarkami będzie podsmażana na patelni. No i jako że ona musi potem wystygnąć, zanim dodamy to do kurczaka, to najlepiej to zrobić właśnie na samym początku. Na patelnię wrzucamy trochę tłuszczu i dodajemy cebulę, żeby ją lekko tutaj podsmażyć. Jak cebula nabierze takiego złocistego koloru, to dorzucimy pieczarek. Teraz do cebulki dorzucamy pieczarki. Nie bójcie się, tych pieczarek nie ma tak wcale dużo, ponieważ pieczarki w większości składają się z wody, a my będziemy starali się podsmażać tak długo z tą cebulką na patelni te pieczarki, aż cała ta woda wyparuje i zobaczycie zresztą zaraz, jak to będzie wyglądać. No i w tym momencie, jak widzicie, nasze pieczarki wręcz straciły się na tej patelni, jest ich zdecydowanie mniej objętościowo. No i teraz, żeby ich nie spalić, jeszcze przytrzymujemy chwileczkę. Przed tym jeszcze troszkę solimy do smaku, dodajemy pieprzu. Można też dodać taką małą łyżeczkę takiej uniwersalnej przyprawy, takiego kucharka tak zwanego. Tak więc to jeszcze mieszamy. No i za chwileczkę będziemy już to ściągać z ognia i będziemy to studzić. Przechodzimy teraz do naszej piersi z kurczaka, także bierzemy i kroimy w kostkę. Będziemy to kroić w takie, no w sumie malutkie kostki, bo to będzie placek w końcu, a nie nuggetsy, dlatego też to muszą te kostki się połączyć razem z tymi pieczarkami i stworzyć taką w sumie jednolitą konsystencję, która nam stworzy taki placek. No i tak pokrojony filet z kurczaka wrzucamy do jakiegoś naczynia głębokiego, na przykład ja tutaj mam taką miskę. No i teraz będziemy to przyprawiać. Tutaj dodajemy teraz odrobinę przyprawy do kurczaka. Można też dodać po prostu troszkę soli i trochę pieprzu. Dobra, to dodajemy troszeczkę przyprawy do kurczaka. Ja jeszcze lubię ostatnio y, troszkę bardziej pikantne, więc dodam trochę sobie pieprzu. Do tego teraz wyciskamy jeszcze ząbek czosnku. Także tutaj już sobie obrałem gdzieś ząbek czosnku. Ja mam akurat wyciskarkę, jeżeli ktoś nie ma, to musi go sobie zmiażdżyć na desce. Także dorzucamy tutaj teraz nasz ząbek czosnku. No i to wszystko teraz troszeczkę wymieszamy.
Do tak przyprawionych, przygotowanych e, kurczaków dorzucamy nasze pieczarki, e, z tym, że teraz jest taka sprawa. Oczywiście pieczarki są już troszkę wystudzone, żeby one nie były takie prosto z patelni gorące. I do tego wszystkiego w międzyczasie sobie możemy tutaj pomieszać. Będziemy dodawać jeszcze parę bardzo ważnych składników, bez których te placki nam raczej nie wyjdą. O jednym z nich nie wspomniałem, mianowicie jest to mąka ziemniaczana. Będziemy potrzebowali dwie duże łyżki mąki ziemniaczanej, aby zagęścić to całe, to całe przedsięwzięcie tutaj, które zaraz nam powstanie, gdyż teraz dodajemy dwa jajka, które sobie uprzednio gdzieś tutaj wbijemy na miskę. Ok, i tak strzepane jajko teraz tutaj wlewamy do naszej miski z pieczarkami i kurczakiem. Miskę odrzucamy na bok. E, teraz będziemy jeszcze dodawać dwie, może nie dwie, albo dwie łyżeczki, albo jedną dużą, jedną dużą łyżkę majonezu. Po co ten majonez? Majonez doda nam takiego, e, takiej delikatności, puszystości tym plackom i taki delikatny smak, który będzie wyczuwalny, lekki, nie jakiś taki e, bardzo, wyraź-, bardzo wyraźny, ale, ale naprawdę odczujecie to, jak będziecie jedli. No i wszystko mieszamy. Jak za chwilę zobaczycie, ta cała konsystencja będzie no, zbyt bardzo lejąca się, zbyt, zbyt leiste to wszystko będzie, więc no, dlatego będziemy dodawać teraz mąkę ziemniaczaną. Mąki ziemniaczanej dodajemy takie dwie łyżki czubate. Tak więc nasza patelnia już tutaj się rozgrzewa, możemy przystąpić do nakładania tych placków. Ja sobie użyję takiej chochli plastikowej, więc nakładamy nasze placki. No ten chyba taki będzie trochę gigant. Dobra, ten taki będzie gigant placek, no ale najwyżej ktoś, kto będzie bardzo głodny, to go zje. E, I takie placki podsmażamy do momentu, aż się z jednej strony zrobią takie złociste. Przerzucamy na drugą stronę. Dobrze jest też to troszkę przykryć. Jak ktoś ma jakąś tutaj przykrywkę na patelnię, to wtedy one się nam troszkę szybciej zrobią. Pamiętajcie, żeby tego nie spalić, bo tutaj tylko i wyłącznie musi nam się ściąć pierś z kurczaka. Reszta rzeczy, takich jak cebula i pieczarki, są już przyrządzone, tak? Także czekamy, aż nam się to wszystko ładnie tutaj zarumieni. No i chyba nadszedł ten moment, w którym będziemy odwracać nasze placuszki. Z jednej strony już się na pewno zrobiły. Dobra, jak widzicie, ja tutaj czasu nie marnuję, więc wrzuciłem w międzyczasie kolejne porcje naszych placuszków. Do tego jest bardzo fajnie sobie tutaj przyrządzić ryż, ugotować ryż albo jakieś frytki usmażyć. Chociaż ryż na pewno jest zdrowszy i dużo lepiej by pasował.
Za chwileczkę będziemy to serwować, także ja już się nie mogę doczekać i chyba Wy także. Tak się prezentują nasze placki prosto po wyjęciu z patelni. No i cóż mogę powiedzieć, tak jak przed chwileczką wspominałem, ryż bądź frytki, ale najbardziej ryż pasuje do tego dania. Więc placki z kurczakiem i pieczarkami. Och, cóż można sobie lepszego tutaj wymyśleć, jeżeli ktoś chce coś nowego spróbować, a lubi kurczaka, lubi pieczarki. Voila. Dziękuję serdecznie. Jeżeli ktoś jest zaciekawiony i nie będzie pamiętał, jakie składniki, to będą pewnie w opisie filmu. Ja dziękuję serdecznie i życzę smacznego. Bye bye.